Nie daliście rady dzisiaj Anwilowi. Pańska gra pod koszem plus punkty Micicia nie wystarczyły na, na tę drużynę.
No tak, no jak wiadomo, no, na pewno walczyliśmy, no można powiedzieć, oprócz tej drugiej kwarty, no to mogła, można było powiedzieć, że mecz by się skończył jednym dla Włocławka. Walczyliśmy, no ale no, to było za mało na to, żeby po prostu wygrać się z Anwilem.
W drugiej kwarcie, tak, w drugiej części tej drugiej kwarty Anwil wam odjechał. Wy w czwartej jeszcze na dziesięć punktów doszliście. Nie dało rady jeszcze tego zmniejszyć?
Znaczy, no mogę powiedzieć, no właśnie, no, można powiedzieć, że całe spotkanie przegraliśmy w końcówce, znaczy można powiedzieć od połowy drugiej kwarty, bo gdzie Anwil się rozpędził, trafił, jak dobrze kojarzę, no to trzy trójki z rzędu praktycznie z fast breaka, także no ciężko nam było się z tym przeciwstawić, no później staraliśmy się, no ale wiadomo, Anwil to doświadczona drużyna i w pewnym czasie przyspieszyła też trochę bardziej, no odskoczyła znowu na tam piętnaście szesnaście punktów, no i dowiozła to zwycięstwo do końca.
Mocno wymęczyła walka z Edwardsem pod koszami?
No na pewno, jest to, można powiedzieć, że najlepszy podkoszowy tej ligi, także no fajnie było przeciwko niemu walczyć i naprawdę no, człowiek na pewno się zmęczył trochę, ale jest zadowolony ze swojego występu.
Właśnie, czy dla pana ten mecz nie był taki szczególny? Dlaczego? Bo gdzieś tam się mówiło w kuluarach przed sezonem, że może Kulig do Anwilu, może do Anwilu. Nie było jakiejś takiej motywacji?
Nie, powiem szczerze, że były pogłoski, że przejdę, ale no teraz gram na P B G, jakoś tam nie wiem, nie nastawiam się yy, przeciwko komu gram, czy to jest, nie wiem, czy to jest po prostu, czy to może być mój przyszłoroczny pracodawca, czy nie, po prostu wychodzę na parkiet, staram się zrobić swoje jak najlepiej i jak naj-, żeby jak najlepiej pomóc też drużynie.
Walczycie o ósemkę. Da radę to osiągnąć?
Znaczy na pewno nie będziemy się poddawać, no jak wiadomo, jest długa liga w tym sezonie, no na razie jest jak jest, no później mamy jeszcze drugą grupę, także będziemy się starać, nie wiem, wyciągnąć to i żeby dojść do tych playoffów, no łatwo nie będzie, no ale póki piłka w grze, to można wszystko osiągnąć.